Tutaj Maja, teraz ze mną nie ma mamusi i będę nagrywać sama i będę zrywała na mamusi zonkile. O, patrzcie. Dobra, biorę. O, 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 macie dać mi suba i, i dać łapkę w górę. Ja zerwałam te kwiaty, o. Bo mamy bardzo kocham. I drugi kwiatek. Nazywają się to zonkile. O. Papa, chyba się mama ucies, ucieszy, papa.